Szanowni Państwo, to od czego bym chciała zacząć, to jest przede wszystkim kwestia ustrojowa. Jeśli przyjrzymy się ustrojowi republikańskiego Rzymu, to tym, co było podkreślane już od czasów starożytnych, przede wszystkim przez Polibiusza, jest kwestia równowagi ustrojowej, którą zapewniały, zapewniały tak naprawdę dwa czynniki. Z jednej strony mamy te trzy składniki władzy w postaci urzędników, zgromadzeń i senatu, natomiast z drugiej strony bardzo istotna była relacja między nimi, relacja, która polegała na wzajemnym wspieraniu się z jednej, ale i wzajemnym hamowaniu się z drugiej strony. Natomiast ta optyka nie uwzględnia jeszcze jednego, bardzo moim zdaniem istotnego elementu, który na tę równowagę miał ogromny wpływ. Chodzi mi o element kontroli. Kiedy w okresie oświeceniowym zaczynały tworzyć się koncepcje trójpodziału władzy, to w dyskusjach toczonych na przykład między Monteskiuszem a Rousseau ten wątek pojawia się bardzo wyraźnie, bo nie wystarczy podzielić władzę. Trzeba jeszcze właśnie wprowadzić ten element kontrolny, który gwarantuje większą stabilność. I moim zdaniem ten element kontrolny w Republice Rzymskiej miał dwa aspekty. Z jednej strony to byli trybunowie plebejscy, o których mówił pan profesor, trybunowie, których kompetencje miały przede wszystkim charakter negatywny. Oni mogli przede wszystkim blokować działania innych organów państwa, urzędników, ale nie tylko, także zgromadzeń czy senatu, dając tym samym ochronę, no najpierw przede wszystkim plebejuszom, ale potem wszystkim obywatelom. I ten element Polibiusz dostrzegał. Natomiast jest jeszcze drugi element, właśnie cenzura. I to jest ten, to jest ta część ustroju republikańskiego, która nie do końca jest dostrzegana w piśmiennictwie. Natomiast mnie się wydaje coraz bardziej, że cenzura miała kolosalne znaczenie dla funkcjonowania tego ustroju, właśnie jako ten drugi element kontrolny o kompetencjach zupełnie innych niż trybuńskie, ale równie ważnych. I to, na czym chciałabym się skupić dzisiaj, to jest kwestia związków cenzury z, z problematyką wojskowości, z armią. Jest to temat, który ostatnio w literaturze został poruszony, w literaturze polskiej. Poruszył go pan doktor Michał Faszcza, który napisał na ten temat artykuł dotyczący właśnie dyscypliny wojskowej.
Ja generalnie w większości podzielam ustalenia pana doktora, natomiast dostrzegam tutaj jedną jeszcze bardzo istotną kwestię. Otóż pan doktor w swoim tekście doszedł do wniosku, że to jest oczywiste, że cenzorzy mieli wpływ na armię i na dyscyplinę wojskową, natomiast ze źródeł wynika, że to wcale takie oczywiste nie było. I to, na czym chciałabym się skupić, to jest właśnie kwestia pewnej ewolucji myślenia i tego, jak dochodzono do tego, że czy w ogóle i w jakim zakresie cenzorom te kompetencje przysługiwały. Pierwszym tekstem, który od razu wskazuje na to, że jakaś kontrowersja tutaj była, że jakieś wątpliwości istniały, jest fragment, fragment dzieła Waleriusza Maximusa, gdzie ten odróżnia wyraźnie właśnie dyscyplinę wojskową, disciplina castrensis, od cenzury, która jego zdaniem jest strażniczką pokoju. I to jest taki bardzo wyraźny podział, z jednej strony wojsko, z drugiej strony cenzorzy, którzy działają jako właśnie ci strażnicy pokoju. Natomiast jeśli przyjrzymy się, znowu tutaj nawiążę do tego, co mówił pan profesor Zabłocki, jeśli przyjrzymy się genezie urzędu cenzora, to od razu widać, że pewne związki cenzorów z armią są dostrzegalne. Pierwsza kwestia to taka, że urząd cenzora tak naprawdę wykształcił się z konsulatu. Nie będę już teraz może bardzo dokładnie się skupiać na tym, jak to było, ale wszyscy wiemy, że uprawnienia konsulów zostały, zostały częściowo ograniczone poprzez wprowadzenie właśnie Urzędu Trybunów Wojskowych z władzą konsularną. Chodziło o to, żeby jak najbardziej odsunąć w czasie ten moment dopuszczenia plebejuszy do konsulatu, a kiedy już wreszcie stało się to nieuniknione, to próbowano odebrać konsulom przynajmniej część kompetencji, tak żeby jak najmniej tym plebejuszom zostało, w razie gdyby wreszcie jednak udało im się ten urząd osiągnąć. I moment powstania cenzury to jest właśnie taki moment, w którym konsulom zostaje odebrane bardzo ważne uprawnienie, uprawnienie do przeprowadzania spisu ludności. To jest jedna kwestia. Natomiast druga, nie mniej ważna, to jest kwestia lustratio, przeprowadzania tej ceremonii oczyszczającej państwo, która co pięć lat się odbywała po to, żeby na kolejne pięciolecie zapewnić państwu pomyślność. I teraz sam fakt, że cenzura wywodzi się niejako z konsulatu, powoduje, że to takie powszechne podręcznikowe twierdzenie, jakoby cenzorzy w ogóle nie mieli imperium i byli urzędnikami zupełnie niezwiązanymi z kwestiami militarnymi, zaczyna być trochę wątpliwe.
Ja generalnie skłaniam się ku poglądowi, zgodnie z którym cały ten podział, znowu podręcznikowy, na urzędników cum imperio i sine imperio jest podziałem sztucznym, jest podziałem, który został wykształcony przez, przez badaczy, tak z, z Mommsenem na czele. Natomiast do niego nie należy się przywiązywać, bo cenzorzy fakt nie dowodzili armią, czyli w tym sensie imperium nie mieli, ale to, w jaki sposób przeprowadzali ceremonię lustracyjną, czyli zwoływali armię i na czele tej armii wkraczali do Rzymu, tak bardzo przypomina chociażby pochód triumfalny, że no jednak jakiś tam ten aspekt wojskowy przy cenzurze każe dostrzegać. Druga kwestia to jest kwestia samego cenzusu, który przecież z definicji miał wpływ na skład armii, ponieważ przydział obywateli do odpowiednich centurii, no to jest właśnie przydział, który, który jest kluczowy dla funkcjonowania armii. Także to są te kwestie takie bardzo oczywiste. Natomiast wydaje mi się, że z czasem w coraz większym stopniu cenzorzy zaczęli przynajmniej próbować wpływać na to, jak funkcjonowała rzymska armia. Momentem przełomowym wydają mi się tutaj wojny punickie. Ponieważ po pierwsze zdarzało się wówczas kilkakrotnie, że urzędnicy stojący na czele armii, to znaczy przede wszystkim konsulowie, niespecjalnie sobie z pewnymi problemami związanymi w szczególności z powoływaniem do armii radzili. I mamy kilka źródłowych przekazów mówiących o tym, że cenzorzy wspierali w tym dowódców armii, na przykład wprowadzając dodatkowe, dodatkowe ius iuranda, które były składane w czasie cenzusu. Standardowo obywatel składający swoją deklarację robił to właśnie w formie ius iurandum, odpowiadając na różne pytania dotyczące potomstwa, małżeństwa, majątku i tak dalej. Natomiast właśnie w czasie wojen punickich mamy takie sytuacje, kiedy cenzorzy proszą jeszcze o to, żeby do tego ius iurandum dołączyć przysięgę związaną z, z obietnicą stawienia się na pobór i właśnie tak walki, walki w armii. Natomiast równolegle zaczęła się rozwijać druga sfera działalności cenzorów, to znaczy regimen morum.
Nie bardzo wiadomo, od którego momentu cenzorom ta kompetencja przysługiwała. Natomiast wszystko wskazuje na to, że to takie powszechne wśród badaczy zdanie, że dopiero od Lex Ovinia, czyli dopiero od momentu, kiedy cenzorzy zaczęli układać, ustalać skład Senatu, ta kompetencja w ogóle się pojawiła, jest chyba jednak trochę, trochę nadużyciem, bo wszystko wskazuje na to, że już wcześniej cenzorzy przynajmniej próbowali ingerować w sytuacjach, w których ktoś ich zdaniem naruszał mores maiorum. Także ja bym się skłaniała jednak ku takiej bardziej ewolucyjnej teorii, że to nie tak ex nihilo powstało, tylko kształtowało się stopniowo. Natomiast właśnie w czasie wojen punickich znowu zaczynają się pojawiać sytuacje, w których cenzorzy próbują ingerować w kwestie militarne. W szczególności chodzi o te wszystkie problemy związane z bitwą pod Kannami, w czasie której wydarzyły się różne historie, między innymi próby ucieczki, czy wręcz taki spisek, takie sprzysiężenie zawiązane przez ekwitów, które miało na celu opuszczenie Italii. I w czasie, w czasie cenzury, która miała miejsce już po, już po bitwie pod Kannami, cenzorzy ukarali notą właśnie te osoby, te osoby, które stchórzyły w czasie bitwy pod Kannami. Tam jest użyty w tekście łacińskim termin turpis metus. I co się dzieje dalej? Chwilę potem jeden z tych ekwitów zostaje wybrany trybunem plebejskim i natychmiast każe się cenzorom stawić na proces, proces przed zgromadzeniem. O co ich oskarża, nie do końca wiadomo, ale wiele wskazuje na to, że po prostu o zdradę stanu, o perduellio. Natomiast tym, co jest podkreślone w tekstach źródłowych, jest to, że ta decyzja cenzorów o zastosowaniu noty została potraktowana jako wejście cenzury do obozu wojskowego. Tak? Znaczy, że to nie było oczywiste, że oni mogli ingerować w takich sytuacjach. Znaczy, że oni tutaj, zdaniem niektórych przynajmniej, przekroczyli swoje kompetencje. I teraz ten jeden trybun chciał procesu, natomiast pozostałych dziewięciu udzieliło cenzorom auxilium, w związku z czym do tego procesu nie doszło. Ale ta decyzja dziewięciu trybunów, ten dekret dziewięciu trybunów doprowadził do tego, że cenzorzy formalnie otrzymali przyzwolenie na to, żeby stosować notę w sprawach wojskowych. I rzeczywiście mamy bardzo wiele przypadków zastosowania noty cenzorskiej, w szczególności względem ekwitów.
Chodzi tutaj przede wszystkim o takie sytuacje, kiedy cenzorzy uznawali ekwitów za niezdolnych do służby w szeregach jazdy. To znaczy o sytuację, kiedy na przykład ekwita był zbyt otyły i w związku z tym niespecjalnie mógł usiedzieć na koniu. Natomiast te przypadki zwykle nie skutkowały odebraniem dobrego imienia. Te przypadki zwykle skutkowały po prostu usunięciem z szeregów jazdy. Natomiast w przypadku jakichś bardziej poważnych wykroczeń, owszem, i ignominia, i jakaś jeszcze poważniejsza degradacja społeczna groziła, groziła ekwicie. Natomiast nie tylko ekwici. Mamy również kilka takich trochę anegdotycznych przekazów źródłowych, które świadczą o tym, że również wobec niższych rangą żołnierzy cenzorzy czasem reagowali, reagowali trochę nerwowo. Jest opisany taki uroczy kazus centuriona, który w czasie bitwy pozostał w obozie, twierdząc, że on musi tego obozu koniecznie pilnować. No i został ukarany notą cenzorską za zbytnią gorliwość w tym pilnowaniu. Kazus jest oczywiście zabawny, natomiast moim zdaniem pokazuje jedną ważną rzecz. Nie za bardzo byłoby jak tego centuriona ukarać inaczej. No bo co on złego zrobił? No pilnował, prawda? I to pokazuje, zresztą inne źródła również, pokazują bardzo wyraźnie, że cenzorzy również w tym wypadku, tak jak i w wielu innych, o czym mówiłam już nie raz, reagowali wtedy, kiedy brakowało, brakowało przepisów prawa stanowionego. Czyli mogli, no mówiąc trochę współczesnym językiem prawniczym, uzupełniać luki, które w jus civile istniały i które, w, zresztą nie tylko w jus civile, które no po prostu wydawały się im dość oczywiste i w których mogli takiej ingerencji dokonać. I to pokazuje również, że ta rola cenzorów znowu była niebagatelna, dlatego że ich działania mogły doprowadzić do znowu powrotu do pewnej równowagi i tam, gdzie oni dostrzegali jakieś zachwiania tej równowagi, mogli bardzo łatwo ingerować. A mogli dlatego, że generalnie ich decyzje miały charakter zupełnie dyskrecjonalny. Oczywiście jest to niewątpliwie pole do nadużyć. I to, że cenzura uległa degradacji, a ostatecznie w zasadzie zanikowi, to było spowodowane również tą kwestią. Natomiast to, że od początku pryncypatu Widzimy proces takiego wchłaniania uprawnień cenzorskich przez princepsa, proces, który nie jest wcale dobrze widoczny w źródłach, tak na pierwszy rzut oka, bo Oktawian mówi, nie, on absolutnie nigdy w życiu nie będzie cenzorem, nie ma mowy. Ale to jest proces, który stopniowo przebiega. Dlaczego? Dlatego, że istnienie osobnego urzędu cenzora jest po prostu zbyt niebezpieczne. To jest urząd zbyt strategiczny, żeby cesarz mógł dopuścić do, do istnienia tego urzędu jako osobnego od osoby princepsa. Bardzo Państwu dziękuję.